Cześć. Jeśli szukasz recepty, jak uporządkować swoje życie i jak zmierzyć się ze współczesnym światem, to mam dla Ciebie książkę, która prawdopodobnie spełni Twoje oczekiwania. To 12 życiowych zasad Jordana Petersona. Na świecie została ta książka wydana w 2017 roku, a już rok później zdobyła listę bestsellerów w kategorii non-fiction. Sprzedana w ponad 5 milionach egzemplarzy na całym świecie i przetłumaczona na wiele języków, w tym również na język polski. Zanim zacznę mówić o książce, powiem kilka słów na temat autora. Kim jest Jordan Peterson? To kanadyjski psycholog, absolwent Uniwersytetu Harvarda, który od kilku lat jest wykładowcą na Uniwersytecie w Toronto. Peterson to bardzo wnikliwy obserwator, ale też dał się poznać jako znawca mitologii i historii chrześcijaństwa. Ta książka to podsumowanie jego publikacji, które przez wiele lat były chociażby dostępne w serwisie Quora, gdzie wpisy są dosyć specyficzne, ponieważ zawierają odpowiedzi na konkretne pytanie. Peterson postanowił, że chce pomagać ludziom. To jest jego i misja, i też chyba powołanie, ponieważ chce podpowiadać każdemu człowiekowi, jak ma sobie radzić z lękiem, z depresją czy z obniżoną pewnością siebie. Dlatego w tej książce mamy do czynienia z 12 zasadami, które zostały starannie wyselekcjonowane. Peterson uważa, że świat rządzi się dwoma przeciwnymi siłami. Pierwsza z nich to chaos, a druga to porządek. W tej tak zwanej białej książce mówi o antidotum chaosu, ale już jest dostępna druga część tego opracowania w czarnej okładce, gdzie mówimy o tym, jak skupić się na porządku. Pewnie te zasady zainteresują Cię, ale powiem Ci, że żadna z tych zasad nie jest nowa. Podobne słowa, podobne wskazówki możesz uzyskać od osób, które są po prostu Ci życzliwe. I dlatego jeszcze chciałabym zwrócić uwagę na tę książkę, że mam wrażenie, że to nie jest książka, tylko to jest pewnego rodzaju dialog, który prowadzę z autorem. Te jego rozdziały są na tyle ciekawie skonstruowane, że poznaję cały jego tok myślenia, a każdy rozdział zaczyna się od pewnej historii. Czy to historii związanej z biologią, czy to z historii związanej z obserwacją, czy też na przykład odnosi się ona do mitologii, czy do początków chrześcijaństwa.
Później poznajemy pewne dygresje, przykłady, a na końcu podsumowanie danej zasady. Ten sposób narracji, którą zastosował Peterson, wzbudza szybko zaufanie i też wiarygodność. I pomimo faktu, że ta książka liczy ponad 430 stron i jest wydrukowana małą czcionką, to chce się ją czytać. Wiarygodność autora podkreśla fakt, że dzieli się on swoją historią i historią swoich członków rodziny i pokazuje, jak zmierzali się z różnymi kłopotami, nierzadko zdrowotnymi i to bardzo poważnymi. I każdą zasadę, którą tutaj rekomenduję, próbuję raczej opisać jako zachętę i jako ciekawostkę do tego, żeby spróbować. Nie znajdziesz tu bardzo sztywnych nakazów, ale właśnie rekomendacje. Może czas przytoczyć kilka z tych zasad, te, które ja uznaję od wielu lat, ale które są naprawdę trudne, żeby im być wiernym. Ta pierwsza zasada mówi: prostuj plecy, albo ja bym powiedziała chodź z wysoko podniesioną głową, czyli bądź pewien i ponoś odpowiedzialność za swoje zachowania i swoje działania, ale też walcz o swoją pozycję społeczną. I Peterson w swojej książce podpowiada, jak można zmienić swój statut, oczywiście w sposób raczej długotrwały niż krótkotrwały. Kolejna zasada jest niezwykle uniwersalna, bo zobacz, on mówi o tym, żeby się przyjaźnić z osobami życzliwymi, a to dlatego, że te osoby będą krytykiem, kiedy zajdzie taka potrzeba, ale też będą dla ciebie wsparciem, kiedy tego potrzebujesz. Więc dokonaj selekcji swoich kontaktów i zastanów się, na kogo faktycznie możesz liczyć i kto dodaje ci codziennie skrzydeł. Trzecia zasada, o której mówi Peterson, to jest mów prawdę, a przynajmniej nie kłam. Jak wiesz, bardzo często ponosimy odpowiedzialność za nasze słowa, ale też we współczesnym świecie znajdziesz bardzo wiele wskazówek, jak zastosować reguły perswazji, a jeżeli zrobisz to trochę za bardzo, to może się okazać, że manipulujesz informacjami, a przynajmniej wprowadzasz taki nie do końca prawdziwy obraz tego, co chcesz opisać, czy co chcesz przedstawić.
Czy wobec tego ta zasada mów prawdę jest łatwa? Oczywiście, że nie. Natomiast myślę, że jest ona niezwykle ważna dla osób, które chcą być wierne sobie. Zachęcam Cię do tego. I wreszcie czwarta zasada z tych 12, o których pisze Peterson, mówi o tym, żeby nie porównywać się z innymi. Skup się na tym, co już osiągnąłeś, osiągnęłaś i poznaj drogę od tego, jaką osobą byłaś kiedyś, w przeszłości, jaką jesteś dzisiaj i jaką chcesz być w przyszłości. Bardzo zachęcam Cię do tej książki, ale od razu uprzedzam, że czytanie tej książki nie jest taką sobie lekką lekturą. Warto usiąść do tej książki z jakimś markerem albo z ołówkiem i notować te najważniejsze fragmenty na kartkach notatnika albo zaznaczać je właśnie w tej książce. Potraktuj tę książkę jako twój poradnik życiowy, a na pewno znajdziesz tam bardzo wiele ciekawych wskazówek i też bardzo dobrze opisanych reguł, wytłumaczonych, dlaczego warto się im poddać i dlaczego nie warto robić coś wbrew sobie. Czytałam niektóre fragmenty po kilka razy, a to dlatego, że Peterson nie ułatwia nam studiowanie tej książki, jest po prostu zwolennikiem stosowania zdań długich, podrzędnie złożonych, co wymaga skupienia i zrozumienia, co naprawdę autor miał na myśli. Jeśli nie chcesz czytać tego książki, bo uważasz, że jest trochę za długa, to masz inne wyjście. Znajdź na kanale YouTube jego publikacje, jego wywiady, jego prezentacje, a sam autor ma już ponad 8 milionów followersów na swoim kanale na YouTubie. To imponujące, jak wiele osób chce słuchać tego człowieka, który przekazuje nam przecież dosyć trudne informacje, ale na tyle ważne, że warto się w nie wsłuchać. Bardzo Ci dziękuję za uwagę i jeszcze raz polecam Ci 12 życiowych zasad, bo naprawdę warto sięgnąć po tę książkę.